Piękny sprzęt, Waldziu. Co to od firmy dostałeś?
Nie, od kolegi. Pożyczyłem. Bo co?
Od kolegi. To ty masz kolegów?
Mam. Ty, uważaj, bo drogi.
Drogi.
Jezus! Jezus! Jezus Maria, ty! Ty kurwa, ty! Co ty? Kompletnie ci odbiło? Jezus! Wy wszyscy jesteście pojebani! Was nie można sądzić, was trzeba leczyć. Aparat mi wyrzucił, kur...
Co ty kurwa gnoju myślisz? Że to są żarty? Że to jest jakaś gówniana gra o stołki? Co? Tu wale idzie o życie, rozumiesz? Ile ty masz lat, co? Co ty chcesz zrobić? Co chcesz zrobić? Zagazować 50 tysięcy agentów i informatorów, tak? O to ci chodzi? Krwi ci potrzeba, gnoju jeden, tak? Ty, jak dorośniesz, to zrozumiesz, że polityka to nie jest dziennik telewizyjny. Polityka to jesteśmy my tu, na tym wysypisku śmieci. Albo stąd uda nam się wyjść, albo tu zostaniemy na zawsze. Palaj się. Rozumiesz?
Oszalałeś.
Rozumiesz? Rozumiesz, kurwo, czy nie?
Spudłowałeś z takiej odległości?
Rozumiesz?
Co się tak kurwa patrzysz? Nas tu nie ma.
Chyba już pójdę, nie? Co tu będę tak sam siedział?